W dzisiejszym filmie zobaczycie rzeczy na Boże Narodzenie, które całkiem niedawno pojawiły się w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy świątecznych spodobała Ci się. W tym nagraniu pokażę świąteczne akcesoria, ozdoby, dekoracje oraz ubrania, których nie pokazywałam we wcześniejszych filmach. W sklepie Pepco pojawia się coraz więcej rzeczy świątecznych i w każdych następnych filmach staram się na bieżąco przedstawiać każde z nich. Zapraszam też do obejrzenia poprzednich nagrań, do których linki znajdziecie w opisie tego filmu. W sklepie Pepco widać już coraz więcej świątecznych ubrań. Damskich, męskich oraz dziecięcych. Taka dziecięca piżama kosztuje 30 zł. Znajdziemy ją w różnych rozmiarach. Świąteczny dziecięcy sweter z wizerunkiem renifera kupimy za 35 zł. A taka bluzka kosztuje 10 zł. Znajdziemy też dres z postaciami z Psiego Patrolu. Świąteczna dziecięca bluza kosztuje 30 zł. Dresowe spodnie są w tej samej cenie. Wśród świątecznych damskich ubrań znajdziemy taką koszulkę oraz bluzę. Widoczna po prawej stronie biała koszulka kosztuje 25 zł. Koszulka jest w różnych rozmiarach. Świąteczna bluza kosztuje 50 zł. A teraz czas na dekoracje i akcesoria świąteczne. Jak już wcześniej wspominałam, w dzisiejszym nagraniu pokażę przede wszystkim te rzeczy, których nie pokazywałam we wcześniejszych filmach. Zachęcam więc do obejrzenia poprzednich nagrań, w których po kolei opisywałam wszystkie widoczne tutaj rzeczy. Kubeczek w kształcie Świętego Mikołaja o pojemności 480 ml kosztuje 15 zł. Widoczna za nim figurka stojącego renifera kosztuje 30 zł. Szklane świąteczne słoiki z ceramicznymi pokrywkami o pojemności 3,5 litra każdy kosztują 25 zł.
Poniżej, oprócz poduszek w kształcie Świętego Mikołaja, które nadal dostępne są w niektórych sklepach Pepco, taka poduszka kosztuje 40 zł, są również pudełka do pakowania prezentów, które zaraz pokażę. Średniej wielkości świąteczne zdobione tekturowe pudełko kosztuje 17 zł. Szerokość pudełka to 25 cm, długość 27 cm, wysokość 14,2 cm. Pudełka na prezenty są różnej wielkości. Widoczny tutaj ma szerokość 24 cm, długość 32 cm, wysokość 11,2 cm. Kosztuje 12 zł. W sklepie Pepco na Boże Narodzenie są też nowe koce w kolorze czerwonym oraz zielonym. 30 zł kosztuje koc zapakowany w worek z tego samego materiału. Wymiary koca to 130 cm szerokość, a 170 cm długość. W tej serii jest też koc w kolorze zielonym. Kosztuje tyle samo i ma te same wymiary. Na półkach znajdziemy też świąteczną poduszkę w kształcie myszki Miki. Cena takiej poduszki to 40 zł. Kubeczków w sklepie Pepco jest bardzo dużo i coraz więcej. Wśród moich filmów znajdziecie też taki, w którym opisałam wszystkie kubeczki, jakie dotychczas pojawiły się w Pepco w świątecznej edycji. Ten kubeczek wykonany ze szkła ze świąteczną dekoracją kosztuje 20 zł. Pojemność takiego kubeczka to 300 ml. A taki widoczny tutaj kubeczek ze świątecznym napisem ma pojemność 520 ml. Kosztuje 15 zł. Są też świąteczne ceramiczne miseczki w kształcie renifera w dwóch rozmiarach. Tak prezentuje się mniejsza miska, która kosztuje 15 zł. A tutaj widzimy większą miskę w tej samej cenie. Są też świąteczne ceramiczne miseczki w kolorze białym z wizerunkami reniferów oraz ze śnieżynkami. Pojemność to 700 ml, cena 12 zł. 10 zł kosztują ogrzewacze do rąk ze świątecznej serii akcesoriów z postaciami z bajek.
Są też turystyczne kubeczki z rurką, tak jak widzimy tutaj po lewej stronie. Kubeczek ma pojemność 550 ml, kosztuje 35 zł. Te zawieszki w kształcie skrzatów, zestaw za 10 zł już pokazywałam, ale dzisiaj znalazłam je w innych kolorach. W zestawach są też skrzaty w zielonych czapeczkach. Świąteczne pachnące potpourri w szklanym słoiku kosztuje 25 zł. Wśród zestawów dekoracyjnych na choinkę jest komplet 12 gwiazdek w kolorze czerwonym oraz złotym. Ten zestaw kosztuje 7 zł. Dekoracje są plastikowe. Świąteczna pachnąca świeca z dekoracją świąteczną dookoła ma zapach jemioły i jodły. Cena tej dekoracji to 15 zł. 20 zł kosztuje widoczna tutaj choinka. Choinka jest na drewnianej podstawce, w jutowym worku. Udekorowana jest szyszkami. Drewniane postaci z dziadka do orzechów widoczne obok kosztują 20 zł jedna. A drewniana choinka po lewej stronie jest za 10 zł. Na półkach sklepu Pepco pojawiły się takie dwa dyfuzory w kolorze zielonym i czerwonym. Czerwony dyfuzor ma zapach kwiatowy. Kosztuje 25 zł. Dyfuzor w kolorze zielonym ma zapach leśny. Jest w tej samej cenie co poprzedni. 15 zł kosztuje widoczna tutaj dekoracja na choinkę. Dekoracja jest podświetlana z postaciami z bajek wewnątrz. W sklepie Pepco znajdziemy też świąteczne poduszki na krzesła w kolorze czerwonym z wzorami gwiazdek. Poduszka ma wymiary 40 cm szerokość i tyle samo centymetrów długości. Kosztuje 25 zł. Wśród świątecznych poduszek znajdziemy też taką, w kształcie domku. Cena tej poduszki to 40 zł.
Widoczna tutaj w kolorowym worku choinka udekorowana szyszkami kosztuje 10 zł. Tak prezentuje się ta niewielka świąteczna dekoracja. A po prawej stronie widzimy szklane zawieszki na choinkę w kształcie Mikołaja. Zawieszka kosztuje 15 zł. 10 zł kosztuje zestaw 6 sztuk widocznych tutaj dekoracji choinkowych. Dekoracje są w kolorze złotym oraz czerwonym. Te nowe świąteczne świece zapachowe w kształcie Mikołaja i bałwanka kosztują 15 zł każda. Świece są w jednym zapachu. Mają zapach cynamonu. Widoczna tutaj świeca ma zapach pigwy i śliwki. Świeca jest z pokrywką, na której widać renifera w kolorze złotym. Kosztuje 25 zł. Ta świeca ma zapach ciemnej czekolady i mokki. Kosztuje 17 zł. Świeca w kolorze złotym w kształcie świątecznej dekoracji choinkowej kosztuje 17 zł. Pachnie mahoniowym drewnem tekowym. Są też takie dekoracyjne świece świąteczne w cenie 12 zł jedna. Ta dekoracja dostępna już była w zeszłym roku. Teraz znalazłam ją w kolorze srebrnym oraz złotym. Świeca zapachowa w kształcie choinki kosztuje 25 zł. Srebrna ma zapach przypraw. Świeca w kolorze złotym ma m.in. zapach karmelu. Jest w tej samej cenie. Zapachowy dyfuzor zapakowany w dekoracyjne pudełko prezentowe ma zapach świątecznej girlandy. Kosztuje 25 zł. Wśród rzeczy na Boże Narodzenie znajdziemy też takie dyfuzory zapachowe, których zapach możemy sprawdzić tutaj. Po lewej stronie większy, po prawej stronie mniejszy. Mniejszy kosztuje 15 zł. Ma zapach jemioły i jodły. Większy ma zapach mokki.
Kosztuje 35 zł. Świeca zapachowa w kształcie świątecznej gwiazdy w kolorze złotym kosztuje 15 zł. 5 zł kosztuje choinkowa dekoracja Mikołaj lecący balonem. Tyle samo kosztują świąteczne długopisy żelowe z nakładkami w różnych świątecznych wzorach. 17 zł kosztuje zestaw dwóch świątecznych ręczników. Każdy z ręczników ma wymiary 38 cm szerokość i 64 cm długość. Ręczniki są w dwóch wzorach. 12 zł kosztują mniejsze świąteczne ręczniki o wymiarach 30 cm szerokość i 50 cm długość. Zestaw zawiera dwa ręczniki w dwóch kolorach. 25 zł kosztuje taki widoczny tutaj termofor, jak pisze na metce, z pestkami wiśni. 10 zł kosztuje zestaw czterech świec w kolorze złotym. W sklepie Pepco znajdziemy też takie widoczne tutaj dwa zestawy prezentowe. Na opakowaniu zestawu jest półokrągłe lusterko. Komplet zawiera dekoracyjną ośnieżoną choinkę, świecę zapachową oraz dyfuzor. Cena tego zestawu to 35 zł. Zestaw w kolorze białym i srebrnym ma zapach pigwy i śliwki. Zestaw w kolorze białym i złotym ma zapach świątecznej girlandy. Wśród świątecznych zabawek i maskotek znajdziemy też taką postać świętego Mikołaja. Ta pluszowa maskotka kosztuje 12 zł. Świąteczna podkładka na stół w kolorze białym z dekoracjami w kolorze złotym kosztuje 8 zł. Ma średnicę 38 cm. Poniżej znalazłam podkładki wykonane z grubszego materiału za 10 zł każda. Średnica każdej z nich to 38 cm. Podkładka ma dwa wzory. Jeden z choinką, drugi ze świątecznym napisem. Podświetlane dekoracyjne figurki, w których świeci się trzymana w rękach kula śnieżna, kosztują 25 zł.
Te dwa ceramiczne pojemniki na ciastka pojawiły się całkiem niedawno. Jeden w kształcie świętego Mikołaja, drugi w kształcie piernikowego domku. Pojemniki są częściowo zafoliowane, więc nie da się ich otworzyć. Ceramiczny domek z piernika przeznaczony jest na ciastka dla świętego Mikołaja. Kosztuje 35 zł. Pojemność to 1300 ml. W tym domku otwierany jest dach. Ten pojemnik na ciastka ma otwieraną czapkę świętego Mikołaja. Tak jak poprzedni kosztuje 35 zł. Ma pojemność 1300 ml. Te świąteczne filiżanki już prezentowałam wcześniej. Zestaw kosztuje 12 zł. Do zestawu skompletować możemy miskę oraz talerz. Miska kosztuje 10 zł. Ma pojemność 680 ml. Talerz kosztuje 12 zł. Ma pojemność 200 ml. Wśród dekoracji na święta są też podświetlane ceramiczne figurki bałwanka oraz renifera. Figurki zawierają światełka LED, działają na baterie. Te dekoracje kosztują 15 zł. 15 zł kosztuje przeźroczysty świecznik w kształcie kuli. Ceramiczne osłonki na donice w kolorze czerwonym oraz zielonym są za 20 zł każda. 25 zł kosztuje podświetlana dekoracja na okno. Dekoracja zawiera 83 światełka LED. Metalowy lampion w kolorze zielonym i czerwonym jest za 10 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.